Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Zapraszam na kolejny poradnik ze skrzyń Norn, God of War Ragnarök. Yy, znajdujemy się w Svartalfheimie, yy, tunele Myrkr. Traficie tutaj, yy, wykonując po prostu fabułę. No i dojdziecie do miejsca, gdzie właśnie skrzynia owa się znajduje. Dobra, lecimy. Pierwszy mamy tutaj. Yy, oczywiście trzeba je zapalić.
Strzały pieczęci tu nie pomogą.
Uuu. Dobra, to tu. Myślę, że będzie ok. No nie gadaj. O. Dobra. Pierwszy mamy zapalony. Drugi jest... Drugi jest tutaj bliziutko, bez problemu. I trzeci był ukryty po, za beczkami. Ja je tutaj wcześniej po prostu rozwaliłem.
Gdzie też mogli ukryć trzecią?
No właśnie, ona była tutaj ukryta. <laughs> Wystarczy rozwalić beczki i, i ją zapalać. Dobra, mam nadzieję, że jabłuszko. Tak jest, jabłuszko. O, jeszcze cztery muszę znaleźć. No dobra, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że skorzystacie. Jeśli tak, łapka w górę, subskrypcja, może jakiś komentarz, udostępnienie dla zasięgu. Będę bardzo wdzięczny. Trzymajcie się. Hej, hej.